YouTube poop. Where there's smoke, they pinch back.
Siema ludzie! Jestem Ja mam neostradę?
harkorem.
Neostradę? Zerknij na dół! Stary, zerknij na dół, zobacz! Zobacz! To jest napisane.
Kanapka.
Przeczytaj. Przeczytaj, co jest napisane.
Kanapka.
Fuck me! Fuck me! Wygląda na psychicznie chorego? Nekro? Czy ja wyglądam się na psychicznie chorego? No! Czy ja jestem chory psychicznie? Czy...
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Luigi, look!
Mistrzem w nożach.
Zapałki.
Jestem dzieckiem Nostrady.
Serio? Tak, kurwa.
Jestem mistrzem w nożach.
Płacząca buzia. Paweł, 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 Paweł rządzi. Paweł rządzi.
Patrzcie, kogo mam!
Kapitan Bomba!
Wypierdalaj, babciu!